Miejsce trzecie, panna. Panna nie krzyczy, nie płacze, nie rozpacza. Ona analizuje, archiwizuje i wystawia raport o twoich błędach. Nie jest zimna. Po prostu uznała, że uczucia to nieefektywna forma komunikacji. Rozstanie z nią to jak rozmowa z konsultantem technicznym. Rozumiem twój problem, ale to już nie mój dział. Miejsce drugie. Wodnik. Król emocjonalnego trybu samolotowego. Powiesz tęsknię, on odpowie ciekawa obserwacja. Nie odpisuje, bo analizuje swoje uczucia w kontekście społecznym. Nie jest zimny, po prostu żyje w 2087 roku, a ty nadal w romantyzmie. Jego miłość to projekt badawczy z fazami testów i ryzykiem odrzucenia emocjonalnego. Miejsce pierwsze, Skorpion. O tak, on niby namiętny, ale jak go zawiedziesz, emocjonalne odcięcie w 3 sekundy. Nie krzyczy, nie tłumaczy, po prostu usuwa cię z życia, historii i wspomnień jak plik z wirusem. Kiedy mówi ja nie mam żalu, oznacza to, że ma listę rzeczy, za które karma już cię śledzi. Jego chłód nie jest obojętnością. To precyzyjnie zaplanowana cisza zemsty.